Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, moja pierwsza wizyta zagraniczna po tym, kiedy objąłem urząd ministra spraw wewnętrznych i administracji w polskim rządzie, to była wizyta w Brukseli. To był listopad 2015 roku. Kiedy przyjechałem do Brukseli, usłyszałem, że powinniśmy jako Polska wypełniać obowiązek, który na nasz kraj przyjął poprzedni rząd, obowiązek przyjmowania uchodźców albo w rzeczywistości emigrantów, którzy napłynęli do Europy podczas tego kryzysu emigracyjnego w 2015 roku. Wtedy zapytałem, czy to rzeczywiście jest skuteczna metoda pomocy ludziom dotkniętym wojną. W moim przekonaniu nie była i nie jest to skuteczna metoda pomocy tym, którzy są dotknięci wojną. A właśnie usłyszeliśmy przed chwilą z ust ojca Syryjczyka, franciszkanina, który na co dzień przecież pomaga ludziom, służy ludziom, który jest świadkiem tego, co dzieje się w Aleppo i tego, w jaki sposób można skutecznie pomagać. Podczas tych wszystkich moich spotkań przekonywałem moich partnerów z innych państw Unii Europejskiej, że relokacja nie jest wyrazem solidarności, że musimy kierować naszą pomoc bezpośrednio do tych, którzy tej pomocy oczekują. Metody podziału emigrantów tylko wyzwalają nowe fale napływających do Europy, powodując kryzysy w Europie i wcale nie uzdrawiając sytuacji na Bliskim Wschodzie. Stąd też nasz rząd, rząd pani premier Beaty Szydło, konsekwentnie pomaga na miejscu. Stąd też te dzisiejsze decyzje świadczące o tym, że możemy i powinniśmy pomagać na miejscu. Zwróćmy uwagę na efektywność tej pomocy. Mówił o tym ojciec, że jedno dziecko wyleczone w Europie, za tą sumę pieniędzy możemy wyleczyć 10 dzieci w Syrii. 1 do 10. Taka jest skala zakresu tej pomocy. 1 euro wydane na Bliskim Wschodzie, za to euro możemy dziesięciokrotnie zwiększyć zakres naszej pomocy niż to euro wydawalibyśmy na zachodzie Europy. A więc spójrzmy pod kątem właśnie efektywności świadczonej pomocy. No i jeszcze może taki prywatny, indywidualny punkt widzenia. Ja jestem ojcem trójki dzieci. Gdybym miał wybór, żeby wysłać moje dziecko na leczenie gdzieś za granicę i gdybym mógł Wyleczyć to dziecko w miejscu, w którym mieszkam, no to przecież jest to oczywiste, że skorzystałbym z tej pomocy na miejscu. A więc pomagajmy, pomagajmy tym, którzy tej pomocy potrzebują. To jest konkretna, dobrze zaadresowana pomoc. To jest rzeczywista pomoc, a nie tylko mówienie o tym, że można by coś zrobić, ale do końca nie wiadomo, jak to zrobić. To nie jest polityka. Nie, to jest realna i skuteczna pomoc tym, którzy tej pomocy potrzebują. Dziękuję.